Jeśli jesteś młodym człowiekiem, który uprawia sport, a najlepiej kolarstwo, czy to szosowe, czy górskie, lub jeśli jesteś rodzicem takiego młodego człowieka, który myśli o tym, jak ten młody człowiek poradzi sobie w przyszłości w jakiejś pracy zawodowej, albo czy jego kariera w sporcie się rozwinie tak, jak powinna się rozwijać, by radzić sobie jak najbardziej finansowo, tak pod takim kątem zabezpieczenia przyszłości, to ten odcinek może być dla ciebie, bo powiem ci trochę z perspektywy kilku lat, jak widzę właśnie pracę z takimi ludźmi, którzy przechodzą ze sportu do pracy zawodowej. Ja w przeszłości nie miałem tego przywileju, żeby trenować gdzieś w jakimś klubie sportowym. Raczej to wszystko wiązało się z tym, że to była moja pasja, moje hobby i tak amatorsko sobie gdzieś startowałem w jakichś zawodach, ale w miarę czasu, kiedy zacząłem rozwijać swoją firmę, no to miałem coraz częściej do czynienia z tym, że no, zatrudniam pracowników i jakoś z nimi muszę się komunikować, jakoś muszę nimi zarządzać. Raz lepiej, raz gorzej prawdopodobnie, ale przez te kilka lat pojawiło się właśnie w naszej firmie kilku ludzi z takim backgroundem sportowym i dosyć jasno można wyczytać właśnie, jakie zestawy cech mają te osoby, które trenowały kolarstwo albo sport i jakie te cechy są dobre, a jakie są złe do pracy takiej indywidualnej albo zespołowej. No i o tym właśnie chciałem powiedzieć w tym odcinku. To nie będzie poparte niczym naukowym, to są tylko i wyłącznie moje doświadczenia, ale chciałem się nimi z wami podzielić. Pierwsze różnice, jakie można by było zobaczyć typowo w świecie kolarskim, no to jest podział na kolarstwo górskie i kolarstwo szosowe. Jeśli trenujesz kolarstwo górskie, to raczej jest to sport indywidualny. Wokół ciebie pracuje jakiś zespół ludzi, no raz mniejszy, raz większy. Jeśli zaczynasz, to prawdopodobnie jest to twoja najbliższa rodzina, rodzice pomagają ci w tych startach, są twoimi pierwszymi sponsorami, to oni przygotowują pewnie twój sprzęt, masz później może jakiegoś serwisanta, z którym na stałe współpracujesz i cały ten zespół jest gdzieś tam podporządkowany temu, żeby twój wynik na końcu był jak najlepszy i to ty ponosisz odpowiedzialność za ten ostateczny wynik. W kolarstwie szosowym jest to trochę inaczej, no bo każdy ma w konkretnym zespole swoją rolę, którą ma pełnić przez najczęściej większość swojej kariery, tak żeby albo pomagać liderowi, albo być kimś indywidualistą, który wygrywa jakieś wyścigi klasyczne lub jest sprinterem, który ma dość jasno określone zadania. Tych roli pewnie w teamach zawodowych jest jeszcze, jeszcze więcej, które każdy musi spełnić. No i dość łatwo jest to przełożyć na taką pracę zawodową, życie zawodowe, życie w firmie, no bo jeśli jesteś takim kolarzem górskim, kolarką górską, która później ma wejść do firmy, gdzie ta praca zespołowa jest bardzo ważna, to prawdopodobnie te pierwsze miesiące albo pierwsze lata mogą być dla ciebie bardzo ciężkie, bo okazuje się, że jesteś tylko jednym z kilku osób, a kilkunastu, kilkudziesięciu, które pracuje na ostateczny wynik i czasami to, co ty zrobisz, nie zawsze ma przełożenie na to, co się finalnie będzie działo w firmie. To może być frustrujące dla ciebie, ale też może być takie, że to twoja rola nie jest aż tak bardzo ważna i czujesz się może mniej ważny w całej tej organizacji, to może być też trudne w pewnym wymiarze. Natomiast jeśli jesteś właśnie kimś, kto trenował jakieś kolarstwo szosowe, to praca na ten wynik ogólny może być dla ciebie bardziej taka jasna i zrozumiała i nie będzie w tobie takiego wewnętrznego sprzeciwu. Natomiast wracając do kolarstwa górskiego, jeśli twoje korzenie są właśnie w takim sporcie indywidualnym, właśnie jak kolarstwo, ale to może być każdy inny sport, to też jakby nie ma co płakać, bo te cechy takie indywidualne są też bardzo, bardzo ważne, no bo wyobraźmy sobie kogoś, kto ma być liderem w jakimś teamie, jeśli masz zespół sprzedaży na przykład, zajmujesz się sprzedażą. Wydaje mi się, że w ogóle jeśli jesteś sportowcem, to sprzedaż to jest coś, co pewnie będzie ci szło najlepiej ze wszystkich rzeczy, które sobie tylko mogę wyobrazić w biznesie, no bo tam dowożenie wyniku jest bardzo tożsame z tym, co robiłeś w swojej karierze sportowej. Więc tutaj twoja charyzma, twoja siła charakteru będą na pewno bardzo, bardzo ważne. A jak wiemy, kolarze raczej z tą siłą charakteru są na plus, no bo jednak trenowanie w różnych warunkach, trenowanie i startowanie w różnych warunkach atmosferycznych ten charakter trochę kształtuje, więc ta odporność czy na stres, czy na różne inne bodźce jest dużo, dużo większa i wy jako młodzi ludzie, którzy potem przechodzicie w świat biznesu, możecie dużo więcej osiągnąć, pracując na swój własny rachunek. Natomiast to, co może się dla was wydać w przyszłości takie dziwne i zaskakujące, to że faktycznie od was zależy trochę więcej rzeczy. Jeżeli pracowaliście w takim systemie, że był trener, od którego dostawaliście plany treningowe, był dietetyk, od którego dostawaliście dietę i według niej się stosowaliście, był fizjoterapeuta, który wam mówił, jak macie ćwiczyć, żeby wszystko było ok. Na sam koniec ktoś wam jeszcze podał bidony i przeserwisował rower, no to w takim przełożeniu firmowym nagle się okaże, że to ty sam musisz ten plan stworzyć i go dowieść i go zrealizować, więc to może być tutaj w miarę ciężkie do ogarnięcia, ale w pewnym czasie na pewno już będzie szło znacznie, znacznie łatwiej. Tutaj w tym podejściu trzeba w pewnym momencie trochę sobie przeklikać pewne rzeczy w głowie i wiedzieć, że jest kilka osób, które mogą ci pomóc. I one są dla ciebie bardzo ważne, żeby wspólnie z nimi pracować na ten wynik, który macie do końca dowieść. Takie podejście bardzo indywidualne może później być źle widziane przez <laughs> całą firmę, więc jeśli planujesz w jakiejś firmie dłużej pracować, no to może się okazać, że ten twój temperament, taka indywidualność będzie trochę spiłowana, ale jeśli dla ciebie celem ostatecznym jest wynik ekonomiczny, no to trzeba pewne rzeczy schować do kieszeni i za tym iść, albo rozwijać coś indywidualnie, co będzie wiązało się z tym, że więcej tej odpowiedzialności będzie jeszcze na twojej głowie. No i w biznesie czasem jest tak właśnie jak w kolarstwie szosowym, że jest jakiś lider, na którego pracujemy i nie zawsze jest tak, że ten lider ciebie też na to podium wyciągnie wtedy, kiedy będzie trzeba po jakieś laury sięgać. Ty oczywiście dostaniesz swoją zapłatę za dobrze zrobioną robotę, ale czasem tą śmietankę będzie spijał właśnie ten lider, na którego ty pracujesz. No w tym wypadku najczęściej to jest Najczęściej właściciel firmy po prostu to jest ta osoba, do której najwięcej będzie spływało, ale też to z czegoś wynika. Ta osoba też ma za swoim jakiś background, ma jakiś odpowiedni zestaw swoich skilli, dzięki którym to ona jest tam, gdzie jest, a ty jesteś tam, gdzie ty jest. Natomiast to, co ja widzę też z perspektywy pewnego czasu, no to jest to, że tak jak w kolarstwie szosowym w ekipie potrzebni są ci ludzie, którzy po prostu są takimi pracującymi mróweczkami, no tak samo te osoby są moim zdaniem bardzo, bardzo ważne też w takiej normalnej firmie. No, nie wiem, osoba, która po prostu wypełnia jakieś dokumenty, no dla mnie jest bardzo cennym asetem, no bo ja nie muszę tych dokumentów wypełniać, mogę skupić się na innych elementach firmy i podobnie to wygląda w kolarstwie szosowym. To nie lider musi jeździć po te bidony, to nie lider musi jeździć po jakieś batony, żele, jedzenie. Robi to inna osoba z ekipy, ale jest też bardzo dla tego teamu ważna. No i tutaj polecam wszystkim cofnąć sobie, znaleźć sobie w internecie relację z tego, kiedy Sylwester Szmyd wygrywał na Mont Ventoux i tam można byłoby tak stwierdzić, że sobie wywalczył to zwycięstwo i w końcu po iluś tam latach jeżdżenia i wożenia na kole Iwana Basso, to tym razem on do spółki z Valverde wygrali ten etap, no bo tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że no Valverde podarował ten etap i to tak bardzo mocno podarował ten etap Sylwestrowi Szmydowi, bo wiemy, że tam no ledwo, ledwo Sylwester do tej mety tam dojechał. Natomiast trzeba powiedzieć, że on na to bardzo mocno zapracował i prawdopodobnie cały kolarski peleton to widział, dlatego też był taki ukłon ze strony Valverde, który dzięki też tej pracy, którą wcześniej na tym podjeździe wykonał Sylwester Szmyd, wygrał ten etap. Natomiast ja bym chciał się cofnąć do początku ataku Sylwestra na to Mont Ventoux, bo wtedy Sylwester nie atakował sam. Sylwester atakował razem z Iwanem Basso, który był jego liderem. No i teraz część z was pewnie mogłaby to odczytywać w bardzo prosty sposób, że Iwan spłacał dług trochę wdzięczności Sylwasowi, ale ja nie byłbym tego taki pewien, bo ja tą sytuację trochę inaczej odczytuję teraz, kiedy oglądam ponownie ten etap. Wydaje mi się, że tego dnia Iwan był zupełnie tak samo mocny jak Sylwester, mógłby spokojnie ten etap też wygrać. Natomiast faktycznie byli dogadani w ten sposób, że po tylu latach coś się należy Sylwasowi i on powinien ten etap wygrać albo na nim zawalczyć. Ale właśnie teraz jest ta kwestia tego, że on powinien na tym zawalczyć, więc jeśli ja jestem twoim liderem, czuję, że ty możesz zawalczyć, ty mówisz, że ty możesz zawalczyć, to próbujemy tego. Ale na wszelki wypadek to ja z tobą jeszcze kawałek pojadę. Bo jakby się tobie jednak nie udało, złapałbyś zadyszkę na pierwszym ataku, drugim, trzecim skoku, albo ktoś by zaatakował, to wtedy jednak ja odjadę i ja spróbuję ten etap wygrać, jak ty okazałbyś jakiś element słabości. No i podobnie wygląda to w biznesie.
Większość właścicieli firm, czy większość liderów jakichś zespołów czasem będzie was wrzucała na głęboką wodę. Będzie chciała was poprowadzić, żebyście, nie wiem, dopięli jakiegoś ważnego klienta, albo zrobili jakąś prezentację przed ważnym klientem, albo spróbowali jakiś projekt ważny poprowadzić tak od A do Z, ale nie traćcie czujności. Ten ktoś, kto jest liderem, on zawsze będzie czuł trochę coś takiego, że ta odpowiedzialność też jest na nim i kiedy zobaczy pewien element waszej słabości, to prawdopodobnie bardzo szybko ten projekt od was przejmie. Albo wyznaczy do tego jakąś inną osobę, która ma to dalej poprowadzić. To nie ma nic wspólnego z tym, że to wy jesteście słabi i to jest wasza wina i że coś z wami stało się negatywnego. Nie, to zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby finalnie zawsze i dobro tego klienta było na pierwszym miejscu, a także ogólny zysk firmy. Więc trzeba wykorzystać te zasoby, które się ma, żeby finalnie osiągnąć sukces, niż na siłę próbować dać komuś pole do tego, żeby on zabłysnął, bo jeśli ta próba zabłyśnięcia okaże się fiaskiem, takim dużym fiaskiem dla firmy, no to wszyscy na tym stracicie. Więc lepiej tutaj zachować też transparentność i na przykład powiedzieć w pewnym momencie, słuchaj, wiesz co, chyba jednak nie dam rady i spróbujmy to zrobić razem, albo potrzebuję twojej pomocy, żeby to zrobić, niż zanim będzie za późno i kiedy ktoś będzie faktycznie musiał wejść i was od tego projektu odsunąć. I ja wiem, że to może brzmieć trochę kontrowersyjnie, no bo jesteśmy w XXI wieku, w momencie, kiedy w firmach, w biznesie, ja sam na to jestem bardzo mocno otwarty, żeby uczyć się na błędach, popełniać błędy i dzięki tym błędom wyciągać wnioski z tego, co robimy dalej, ale czasem ta racja stanu jest taka, że trzeba po prostu jako lider wejść i coś załatwić tak od A do Z. Czasem tak się po prostu dzieje i to nie jest tak, że ten lider, szef, ktokolwiek was nie docenia i myśli, że jesteście słabi, tylko po prostu w tym momencie jakby ważne jest znowu to dobro całej drużyny. I to jest coś, co może być bardzo, bardzo ciężkie do przejścia, jeśli właśnie wywodzisz się z tych sportów indywidualnych, bo to będzie dla ciebie takie w odbiorze, jakby ktoś po prostu ci zgasił peta na czole i powiedział, dobra, jesteś za słaby, ja to zrobię, a to nie do końca o to chodzi. Nie? To też chodzi o to, żeby po takim ciężkim etapie, w którym musiały przejść takie roszady, usiąść na spokojnie, porozmawiać o tym, co nie poszło i jak zrobić, żeby to następnym razem wyszło lepiej i żeby przeciwnicy, rywale, konkurencja nie mieli szans, żeby z nami nawiązywać tą rywalizację. No ale w twoim odczuciu, jeśli jesteś tą nową osobą, która zaczyna pracę i wejdziesz w takie właśnie młyny zarządzania projektami, tego, kto ma co zrobić i tak dalej, możesz czasami czuć się pokrzywdzony, natomiast pamiętaj, że jesteś w tym miejscu po to, żeby robić coś dla tej firmy, w której pracujesz i ta firma to trochę jest tak jak ten team, w którym ty jesteś i jeśli twoja drużyna będzie wygrywała jeden, drugi, trzeci etap, cały wyścig i to się będzie powtarzało, powtarzało i powtarzało, no to twoja wartość jako pracownika, człowieka także będzie wzrastała. I ja wiem, że to jest takie dla niektórych pewnie gadanie przedsiębiorcy, takie typowe gadanie takiego prywaciarza, że no tak, pracuj, pracuj, to wszyscy będziemy mieli lepiej. No ale to też jest kwestia tego, do jakiej firmy trafisz i na jakiego szefa trafisz, bo jedni są lepsi, drudzy są gorsi. Mi prawdopodobnie też się zdarzało być tym gorszym czasami, bo też tego się uczę cały czas. Najważniejsze jest to, żebyś budził się codziennie rano, stał przed lustrem i stwierdził, że albo jesteś zgodny z tym, co robisz i jesteś zgodny ze sobą, bo jeśli nie, no to też to nie jest miejsce dla ciebie i może pora zrobić coś innego, coś dla siebie. Ja po tych kilku latach na pewno wiem to, że dla mnie pracownik, który w CV ma napisane, że trenował jakiś sport albo uprawia jakiś sport, albo że startował w jakichś zawodach, wyścigach i tak dalej, jest to dla mnie duża wartość, bo wiem, że ma to takie trochę inne podejście niż ludzie, którzy z tym sportem nie mieli wcześniej do czynienia. I tak, to może nie podchodzę do tego jakoś super demokratycznie, ale u mnie sportowcy zawsze będą mieli ten jeden, dwa punkciki więcej do tego, czy chcę ich zatrudnić, czy nie. Bo uważam, że zestaw cech charakteru, który mają właśnie sportowcy, czy to sportów indywidualnych, czy drużynowych, to są zupełnie inne dwa zestawy cech, ale i te, i te są bardzo mocno przydatne w biznesie, więc jeśli trenujecie jakiś sport indywidualny czy drużynowy, to dbajcie o te cechy, bo one są faktycznie przydatne później w biznesie i nie załamujcie się tym, że nie będziecie mieli takiej kariery sportowej jak Mathieu van der Poel czy Wout van Aert, że będziecie naprawdę kosili grube miliony jak Tadej Pogačar i będziecie mieli drogie zegarki i samochody, bo wasz zestaw cech w biznesie może się okazać bardziej przydatny i zrobicie może nie takie pieniądze jak oni, bo to są światowe gwiazdy, ale wydaje mi się, że na poziomie kolarstwa w Polsce to bardziej może być opłacalne pójście po prostu w kierunku rozwijania tych cech charakteru, które macie w biznesie niż w sporcie zawodowym. I z tą myślą Was tutaj zostawiam. Pole komentarzy oczywiście jest do Waszej dyspozycji. Chętnie na różne pytania odpowiem, podyskutuję, bo to może być z pewnie kilku względów kontrowersyjny temat. Zachęcam do dyskusji. Tak jak mówię, to co powiedziałem, to nie jest prawda objawiona, to są tylko i wyłącznie moje przeżycia, które no nie muszą być prawdziwe, <laughs> ani takie, które będą Was dotyczyły, ale jestem otwarty na dyskusję, także zachęcam i do zobaczenia.